O Boże. To jest połamane. Co ja mam z tym zrobić? Kurczę. O Boże. Jadę do Włoch. To jest połamane. Nie mam co tu robić. A, proszę!
Doktorze, profesorze, umawialiśmy się. Mieliśmy porozmawiać o tym nowym odkryciu, co pan właśnie chciał opowiedzieć o tym.
A, tak, tak. Znalazłem, patrz, ale to jest połamane po prostu.
To jest fragment tego.
I tak się zastanawiam po prostu, czy nie zakończyć tego. To jest starożytne, że tak powiem, naczynie, bardzo starożytne, aczkolwiek jest bezcenne, bezwartościowe.
To jest... No tak. Ja rozumiem.
Jest to bardzo cenne, ale no nie widzę sensu, żeby dalej tutaj to odkrywać po prostu, no.
I co teraz zamierzasz, profesorze? Bo wiesz, szefowie ci kazali tutaj.
Po prostu nic. Patrz, nic, no pojadę sobie. Poza tym odkryłem, że jakieś miasto zostało po prostu no, nowo nałożona mapa i...
Aha, co? Ale oni ci każą!
Ale ja nie mogę tutaj odkrywać, to jest strata czasu, rozumiesz? Tam są nowe odkrycia, tam na pewno jest coś, co można odkryć.
Tu też możesz odkryć dużo rzeczy. I właśnie powinieneś.
Ale jeżeli takie coś będę dalej znajdował, to to nie ma sensu, rozumiesz? To jest nic nie warte. Nie ma sensu tego odkrywać, skoro i tak tego nikt nie będzie kolekcjonował i nikt nie będzie tego szukał nawet, żeby to kupić czy coś. Myślisz, że co? Ja płacę za odkrycia?
Nie. Co to w ogóle jest? Nie jedziesz do Rzymu.
Jak to nie? To są najbliższe plany, żeby tam zarabiać. To w Polsce nie ma nic już do odkrywania.
Czyli sądzisz, że wszystko jest odkryte?
Powinno tak już być. Po prostu wszystko, co tu było, zostało odnalezione. W Chmielnie przynajmniej. A gdzie indziej nie mam funduszy, żeby działać.
Doktorze. Doktor wie, to ważna sprawa. To musi być znalezione całe. Każą.
Ale po co?
To jest bardzo potężny artefakt. Ma być znaleziony.
Ja nie widzę sensu. Ja po prostu nie widzę sensu, żeby tam coś robić.
Morda, profesorze!